Dobra, mamy materiał sześć powodów, przez które gry się nudzą. Już mogę, kurde, z bomby pewnie postawić lajka przy tym materiale.
Wydałeś kupę siana na gierki, a grasz może w dwie, trzy produkcje i to niezbyt chętnie.
Mhm.
Reszta leży u ciebie na cyfrowym cmentarzysku. trzysta gier na Steamie, a ty nadal szukasz nowych, kupujesz, bo minus osiemdziesiąt procent, więc czemu by nie? Po czym włączasz na dwadzieścia minut i zapominasz o nich?
Dobra, ale to jest pułapka cyfrowych gier.
Oto sześć powodów, dlaczego granie przestało cię kręcić i jak to naprawić. dwa tysiące dziesiąty rok. Modern Warfare dwa. Grasz do czwartej rano. Mama krzyczy, żebyś szedł spać. Pamiętasz? Jeden headshot i czułeś się jak
Co ja robiłem w dwa tysiące dziesiątym roku? Nie wiem.
mistrz. dwadzieścia pięć kili bez śmierci robiłeś z zamkniętymi oczami.
Na pewno nie grałem w takie gówno.
Maksymalny poziom i zerowanie postaci. Tydzień grindowania, ale było warto, bo chciałeś Teraz dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Grać.
Włączasz najnowsze Call of Duty. O, te same mapy, ale ładniejsze. Grasz trzydzieści minut? Meh, wyłączasz. Oglądasz filmiki o grach na YouTube zamiast grać? Czemu? I nie, to nie dlatego, że nowe gry są gorsze. Przynajmniej nie zawsze. Problem jest znacznie głębszy. Zanim powiem ci dlaczego, odpowiedz sobie kiedy ostatnio tak naprawdę bawiłeś się w grze?
Szczerze.
Nie, że było okej, nie ujdzie. Kiedy ostatnio krzyczałeś wręcz do monitora, ale rok temu, dwa, pięć, a może piętnaście lat temu.
Super.
Jest sześć powodów, dlaczego to uczucie zniknęło i każdy z nich uderza mocniej niż porażka w Dark Souls. Powód pierwszy. Twój mózg buduje odporność na przyjemność, jak na wszystko. Pierwszy kill w Counter-Strike'u, mega dopamina. Setny kill? Okej, fajnie. Tysięczny?
Nie rozumiem ludzi, którzy grają w C S G O. To jest, nie rozumiem ludzi, którzy grają w C S G O. Nie rozumiem ludzi, którzy grają w Fortnite'a. Nie rozumiem, po co ludzie tracą na to czas, jak tyle fajnych gier jest. Co, ktoś myśli, że zostanie jakiś pro playerem, nie wiem, w C S G O albo coś.
Nawet go pewnie nie
No, generalnie jak jesteś streamerem i dobrze grasz, to możesz, możesz faktycznie grać, ale tak po prostu dla przyjemności grać w C S G O? Bez sensu.
zauważyłeś. To jak z ulubionym jedzeniem. Pierwsza pizza po miesiącu niebo w gębie. Pizza dzień w dzień już nie smakuje tak samo. Z grami jest identycznie. Pierwszy legendarny drop w Diablo.
Euforia.
Dziesiąty? Ja. Kolejny item do sprzedania. Twój mózg potrzebuje coraz mocniejszych wrażeń, a gry oferują dokładnie to samo, co dziesięć lat temu. Drugi powód jest prosty. Dorosłeś i to zmienia naprawdę.
Wszystko.
Kiedyś...
Mamo, jeszcze pięć minut, proszę.
A, grasz od pięciu godzin. A teraz co? Jeszcze chwila, myślisz sobie, i będę mógł iść pograć. No nie zawsze. Nie zagrasz, bo praca, bo rachunki, obowiązki, bo życie. A nawet jeżeli to siedzisz w
Bez przesady, ja zawsze znajdę czas na to, żeby sobie pograć.
Far Cry'u szóstce, zdobywasz bazę numer sześćdziesiąt dziewięć i myślisz sobie, po co ja to w ogóle robię? Mam trzydzieści lat na karku i spędzam wieczór udając partyzanta zamiast robić coś produktywnego? World of Tanks. Kiedyś grindowałeś całą noc na nowy czołg. Teraz patrzysz, że potrzeba
<laughs> Kurde, jakie gry tutaj są. C S G O, World of Tanks, kurde, ludzie. Się nie dziwię, czemu ludzie się odbijają od gier, no bo grają w takie gówno.
czterdzieści godzin na odblokowanie nowego czołgu i myślisz sobie, serio? czterdzieści godzin życia w zamian za zlepek pikseli. Ciężko jest cieszyć się grą,
Ja generalnie nie lubię gier, które nie mają jakiegoś końca. Że tą grę możesz skończyć i odpalić następną. Ewentualnie sobie skończyć, odpalić następną, następną i wrócić do tej gierki, żeby jeszcze raz odkryć coś, czego się nie odkryło. A C S G O, Fortnite i tak dalej, poza rywalizacją nie daje absolutnie nic.
gdy połowa mózgu przypomina ci o dorosłych sprawach. Trzeci powód. Porównujesz nowe gry do wspomnień, a nie do rzeczywistości. Weźmy Gothic dwa. Dla wielu z nas święty graal R P G.
Nie grałem w Gothica nigdy.
Najlepsza gra ever. Dzisiejsze to przy nim ściema w ogóle jakaś. Tylko że spróbuj w niego zagrać dzisiaj. Sterowanie? Jakby ktoś specjalnie chciał cię wkurzyć. Walka? Machasz mieczem jak pijany młynarz. Grafika? No
Chyba jestem jedynym człowiekiem w Polsce, który nie zagrał w Gothica.
cóż, była lepsza we wspomnieniach. I mimo że Gothic jest również dla mnie ukochaną grą z dzieciństwa, pozostanie w moim serduszku na zawsze, to nie mów, że jest to kwestia przyzwyczajenia. Prawda jest brutalna. Jako dzieciak miałeś nieskończoną cierpliwość. Umiałeś grać w każdą grę, która
Kurde, ja nadal mam nieskończoną cierpliwość, gram w Soulsy.
crashowała co godzinę. Nie przeszkadzało ci, że musisz biegać dwadzieścia minut przez pustą mapę. Loading screen pięć minut? Żaden problem. Poczytasz sobie w tym czasie instrukcję klawiatury w języku, którego i tak nie rozumiesz. Dzisiaj, jak gra nie wciągnie cię przez pierwsze dziesięć minut, to lecisz dalej. Jak trzeba coś skonfigurować dłużej niż minutę, to mówisz za dużo zachodu. Nie zmieniły się gry. Zmieniłeś się ty.
Może po prostu ludzie są przebodźcowani, nie potrafią się skupić na jednej rzeczy.
No i kurde, tak to jest. Dlatego na przykład na YouTube też się nie robi materiałów za długich, bo ludzie nie dotrwają do końca tego materiału, bo skupienie im spada do zera. Tępe pizdy. <laughs>
I twoja tolerancja na niedoskonałości spadła do zera. Bo po co się męczyć, skoro masz trzysta innych opcji? Czwarty powód to paradoks. Masz wszystko i przez to czasami po prostu nie
No dobra, ale ludzie tak ogólnie nie mają, tutaj, że nie mają czasu na gierki i tak dalej, ale na przykład na bezproduktywne oglądanie na przykład streamerów już mają czas. <laughs> To jest kurwa dobre, dobry case. Bo ja na przykład oglądając, gram sobie w gierkę na przykład. Ja nie oglądam biernie streamów tylko tak, żeby oglądać jak film. Także nie wiem, nie wiem. Tak, żeby, ogląd- żeby oglądać dla oglądania streamera, to nie bardzo.
nie chcesz nic.
Nie, nie rozumiem w ogóle takiego oglądania.
dwa tysiące
Ja generalnie na przykład jak gram w gierki, to potrafię na przykład grać, obrabiać jakiś film i tak dalej. No. A są ludzie, którzy oglądają stream dla streamu.
piąty rok. Masz trzy gry na, powiedzmy, że rok. Grasz w każdą po dwieście godzin, bo to wszystko, co
Pomyślcie sobie, że jak oglądacie streamera, tak tylko, tak biernie, nie robią nic wokoło, sobie pomyślcie, że moglibyście sobie na przykład gierkę przejść jakąś w międzyczasie, oglądając tego streamera, tak? I różne inne rzeczy robić. Nie wiem, nawet posprzątanie pokoju, no, to już jest coś.
masz. dwa tysiące dwudziesty piąty. Game Pass, P S Plus, Epic rozdaje, Steam Sale co miesiąc. Efekt? Siedzisz czterdzieści pięć minut wybierając, w co chcesz zagrać. Włączasz grę myśląc, a może tamta była lepsza? Instalujesz pięć gier na raz, a nie kończysz żadnej. To jak z Netflixem. Scrollujesz dwie godziny szukając filmu zamiast cokolwiek obejrzeć po prostu. Masz
Ja z Netflixem mam tak, że to już oglądałem, to już oglądałem, to już oglądałem.
trzysta gier i paradoksalnie nie masz w co grać. Za dużo opcji paraliżuje. Piąty powód.
Też, prawda?
Wielkie studia gier stały się jak Hollywood. Boją się ryzyka bardziej niż bankrut długów. Kiedyś gry powstawały, bo ktoś miał szalone pomysły. Na przykład, nie wiem, a co jeżeli zrobimy grę, gdzie jesteś kosmitą i pożerasz ludzi? Boom, masz Destroy All Humans, bo tam się chyba coś tam robi, robi z tymi ludźmi.
No jest tak.
A dzisiaj jak to w ogóle wygląda? Na przykład taki meeting w jakiejś dużej firmie. Mam pomysł na nową grę. Super, to kolejny Assassin. Nie, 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 coś zupełnie nowego. A
Boże, Assassin to jest, kurde, chyba najgorsza seria ever.
więc Assassin's Creed, ale w innej epoce. Ale nie chodziło mi o to. Assassin's Creed w Japonii.
Genialne.
Każdy triple A to teraz lista checkboxów.
Genialne gówno.
Otwarty świat, kraftowanie, battle pass i wieże do wspinania. Bo w sumie czemu wszędzie są jakieś wieże do wspinania z, wid- z widoczkami do odblokowania? Rezultat? Dostajesz Horizon Far Cry Street of War. Technicznie perfekcyjne, ale smakowo jak karton. sześćdziesiąt godzin kontentu, gdzie pięćdziesiąt to kopiuj wklej. Idź tam, zabij to, wróć tu razy dwieście. Nie dziwne, że się nudzisz. Grasz w tą samą grę, przemalowaną na pięćdziesiąt sposobów za trzysta zika za sztukę.
No, podobno Assassin's Creed Valhalla jest strasznie męczący.
Szósty powód to jednocześnie rozwiązanie. Świetne gry istnieją, tylko szukasz ich źle. Przestań czekać, aż wielkie studia, które lata swojej świetności mają za sobą, cię ponownie zaskoczą. To jak czekać, że sieciówka fast food zrobi ci wykwintny obiad. Prawdziwe perełki czekają gdzie indziej. Zmień też podejście. Zamiast stugodzinnego R P G weź pięciogodzinną opowieść. Zamiast
Ja tak robię. Ja tak robię na przykład jak jestem zmęczony już jakąś długą grą, to sobie odpalam jakiś taki, nie wiem, symulator chodzenia na pięć godzin, albo Limbo też, albo Little Nightmares. To są cudowne gry po prostu, które sobie przechodzisz tak, żeby odpocząć od tych wielkich światów, które was totalnie wypalają.
grać solo, może zagraj online z przyjaciółmi.
Dlatego ja na przykład też nie ogrywam jednego Souls-like'a po drugim, bo Souls-like'i na swój sposób też męczą.
Zamiast tylko triple A, sprawdź, co tworzą niezależni deweloperzy. Problem nie w tym, że nie ma dobrych gier. Problem w tym, że szukasz ich wciąż w tym samym miejscu. Dobra, czas na szczerość. Po pierwsze, może po prostu zrób sobie przerwę.
Hmm?
Serio, gry nigdzie nie uciekną. Te dwieście gier, które kupiłeś i nigdy wcześniej nie włączyłeś, mogą poczekać.
To też jest dobre rozwiązanie.
Czasami najlepsze, co możesz zrobić dla swojego hobby, to dać mu odpocząć. Po drugie, przestań szukać tej jednej gry, która przywróci magię. Jej nie ma. To jak szukać idealnej kopii pierwszej miłości. Niemożliwe i niezdrowe. Po trzecie, nie musisz grać codziennie, żeby być graczem. Grasz godzinę w tygodniu, świetnie. Tylko w przerwie na kawę? Spoko. Nikt nie sprawdza, ile grasz i nie odbierze ci tej licencji gracza. Pamiętaj, że gry to rozrywka, nie obowiązek. Nie bawią cię? Znajdź coś innego. To naprawdę takie proste. Jeżeli ten film ci się podobał, sprawdź też proszę ten film, który wyświetla się teraz gdzieś na ekranie.
No i kurde, zajebisty materiał. Zajebisty materialik. Nie grajcie w LoLe, C S G O i te inne gówno, tylko grajcie w normalne gry.